Co przyciągasz w miłości? Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam. Sprawdźmy, co karty na to pytanie, co przyciągasz w miłości, jakie one dadzą te karty Wam radę. No, moja droga, mój drogi, tutaj karty ewidentnie mówią na pewno o tym, że przyciągasz w miłości partnera, mężczyznę, który jest taką osobą bardzo ciepłą, wrażliwą, bardzo empatyczną, który potrafi zbalansować uczucia i logikę. Potrafi też bardzo mocno wspierać i w razie problemów znajdować takie bardzo pozytywne rozwiązania. Dodatkowo też przyciągasz w miłości tę trochę zazdrość, trochę tak jakby brak bliskości tego partnera przy tobie. Nie chcesz tak jakby mieć większego dystansu od niego, tylko chciałabyś, czy chciałbyś, aby ona, czy on był bardzo blisko ciebie, czyli taka bardzo więź między wami, żeby była, żebyście nawzajem mieli poczucie, że jesteście przy sobie. Ale też dodatkowo przyciągasz informację taką trochę, że nie zawsze wiesz, na czym stoisz, nie zawsze wiesz, co ty masz zrobić i jaką podjąć decyzję. Masz tak jakby sobie brak takiego balansu odnośnie konkretnej decyzji. Czasem też stoisz przed wyborem, czy ty chcesz być z tym partnerem, czy lepsza będzie może w pierwszej kolejności praca, albo najpierw rodzina, ale taka rodzina, mam tu na myśli rodzice, rodzeństwo, bo to na przykład jeszcze mam czas na to, żeby sobie związek czy relację ułożyć. Masz po prostu problem z taką konkretną decyzją, bo tak w sumie wahasz się, nie wiedząc do końca, co w tej relacji może Ciebie czekać. Także moja droga, mój drogi, jeśli te odczyty, te informacje z Tobą rezonują, zostaw komentarz i pozdrawiam serdecznie.